Ja na przykład jestem oryginalnie ze Śląska, ale nie chciałabym mieć fototapety, która pokazuje kopalnię. Oni jeszcze powiększyli, obudowując ją jeszcze większym prostokątnym elementem. Czemu? I oni twierdzą, że to oddzieli przestrzeń. Belką. Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Ja nazywam się Agnieszka Konieczna, jestem architektką wnętrz od lat 10 i dzisiaj pooglądamy sobie telewizyjne metamorfozy. Żeby nie znęcać się tylko i wyłącznie nad polskimi formatami, dzisiaj zerkniemy sobie w kierunku Stanów Zjednoczonych i obejrzymy program pod tytułem Remonty gwiazd Hollywood. Pomyślałam, że to może być całkiem ciekawe oderwanie od tych standardowych programów telewizyjnych i wybrałam odcinek z najnowszej serii, z najnowszego sezonu, z jedyną gwiazdą, którą jakoś bardziej kojarzyłam, mianowicie z babeczką, która grała nianię.
Oh, would you look at how gorgeous this dress is? I wish it came in black. Oh!
Sami zaraz zobaczycie. Zapraszam do oglądania.
Legenda komedii i mody.
Comedy, legend of fashion, and has probably the most recognizable voice of anybody in Hollywood.
Ma chyba najbardziej charakterystyczny głos w Hollywood. Zdecydowanie.
Absolutely. She created the nanny. That whole character, that whole show, she created that.
Stworzyła nianię. Ta postać i cały serial to jej dzieło.
Yeah, do you think that's the Fran laugh is a real laugh, or is that It'll turn out she talks like
Myślisz, że ten śmiech jest autentyczny? Okaże się, że mówi o tak.
Yeah. Fran told us that over the decades, Angelica and Ramon have put all their time and effort into raising their kids, but now they're all grown up.
Fran mówi, że Angelika i Ramon latami cały wysiłek wkładali w wychowywanie dzieci.
Yeah. Their house has been kind of a second priority, but Fran wants to change that.
Są już dorosłe. Dom był na drugim miejscu. Fran chce to zmienić.
No i format ten polega na tym, że gwiazda Hollywood, w tym przypadku Fran Drescher, grająca nianię, jak już wspomniałam, obdarowuje remontem swoich bliskich. I tutaj już możecie się domyśleć, że to otwiera drzwi dla dram i płakania przed kamerą. I dość często dostawałam od Was komentarze pod różnymi polskimi formatami, które też wykorzystują tę traumę, pokazują opowieści o traumatycznej przeszłości. Pisaliście mi, że Amerykanie są najgorsi pod tym względem, że te programy pochodzące ze Stanów są najbardziej hardkorowe. Tutaj myślę, że ten program jest przykładem na to, że nie jest tak źle. Te trudne historie są gdzieś tam tłem do tego programu, ale nie jest to zrobione aż tak bardzo hardkorowo. Więc myślę, że tutaj przetrwamy.
Robiłaś kiedyś coś takiego?
Never. I do love helping people.
Nie, uwielbiam pomagać.
And it gives me great pleasure to help people that I truly love.
Pomaganie ludziom, których kocham, sprawia mi wielką przyjemność.
They're the most salt of the earth, wonderful people.
To najcudowniejsi ludzie. Przeżywają amerykański sen.
And they're really living the American dream.
Przyjechali z Meksyku i wszyscy mają obywatelstwo USA.
I mean, they came here as Mexican immigrants. They're all U.S.
Cała czwórka dzieci poszła na studia.
citizens. All four of their kids went to college.
Są bardzo mądrzy.
They were all super smart.
I can't even tell you how great this is going to be.
Nie macie pojęcia, jakie to będzie świetne.
And you know, they're visiting family in Guadalajara right now.
Oni teraz są u rodziny w Guadalajarze.
What do Ramon and Angelica know about us being here?
Wiedzą, że tu jesteśmy?
They don't know anything.
Nie mają pojęcia.
Their eldest daughter, Angelica Jr., <laughs> she's the one that gave me the keys.
Ich najstarsza córka, Angelika Juniorka, dała mi klucze. To ona ze mną spiskuje.
Teoretycznie na remont jest miesiąc czasu, bo obdarowywani uczestnicy wyjechali na miesięczne wakacje.
Ile?
Nie wiem jak wy, ale ja nigdy nie byłam miesiąc z rzędu na wakacjach. <laughs> Więc zazdro i zastanawiam się, na ile to autentycznie są jakiekolwiek niespodzianki, ale nawet jeśli nie są, no to i tak cieszę się, że na ten remont zostanie przeznaczony miesiąc czasu, a nie 2 dni, 5 dni czy 7 dni, tak jak w polskich formatach, bo to bardziej pokazuje realia czasu potrzebnego na remont, a nie, wiecie, takie sztuczne przyspieszanie i udawanie, że w ogóle da się zmieścić w tak krótkim czasie.
Blessed to know Ramon and Angelica.
To dla mnie wielkie szczęście, że znam Ramona i Angelikę.
They're so loving, loving to my pets, loving to me.
Otaczają miłością moje zwierzęta i mnie.
They've been with me for decades.
Są przy mnie od lat.
We've been through a lot. I'm a cancer survivor, and they were there to help me through that.
Przeszłam raka, pomogli mi go pokonać, wspierali mnie od pierwszej diagnozy.
From the first day I got diagnosed, they stood by me and supported me.
Mam za sobą bolesny rozwód, na nich zawsze mogłam liczyć.
I went through a painful divorce.
To nie były łatwe chwile.
They were there for me. It wasn't an easy time.
I na pewno nie byłam wtedy łatwym towarzyszem.
I'm sure I wasn't easy to be around.
Podoba w ogóle mi się ten format, który polega na tym, że to konkretna osoba jakby typuje uczestników, którzy zasłużyli na remont według niej, bo gdy to telewizja decyduje o tym, kto zasługuje na remont, a kto nie, no to potem są komentarze i listy do stacji o tym, że wcale nie, źle wybrali, ta rodzina wcale nie zasługuje. Tutaj mamy wybór gwiazdy Hollywood, co z jednej strony jest spoko, bo przynajmniej chyba nie będzie aż tyle komentarzy hejterskich w stronę uczestników, aczkolwiek z drugiej strony, no, jeżeli warunkiem uczestnictwa jest to, że musisz znać osobiście blisko gwiazdę Hollywood, to też to jest takie trochę krzywe, nie? <laughs> Ma to swoje wady i zalety.
Give back to them and do something incredible, because
Ty też chcesz zrobić dla nich coś cudownego?
I'm so excited
Jestem taka
life
about that.
przejęta.
takes over sometimes, and they're so focused on everything else that they're doing that maybe they didn't have time to update in here.
Czasami życie nas wciąga. Byli tak skupieni na wszystkim innym, że nie mieli czasu zrobić remontu.
This house is special to Angelica and Ramon.
Dom wiele znaczy dla gospodarzy.
They've lived here over 23 years. All their kids were born here.
Mieszkają tu od 23 lat. Tu rodziły się ich dzieci.
Yeah, this is a house that has so many memories for them. And they've also set up a sense of community here.
To dom pełen wspomnień. Tutaj czują się u siebie.
So that's why it's perfect for us to come in and just help breathe some new life into it.
Wspaniale, że możemy przyjść i tchnąć w niego nowe życie.
Their furniture here, it's
Stan obecny tego wnętrza jest taki, że widać, że został urządzony już jakiś czas temu, natomiast nie jest w jakimś złym stanie, po prostu już gdzieś tam nie wpisuje się w obecne trendy, pewnie dlatego chcą je zmienić. No i mamy tutaj kolorystykę taką beżową z ciężkimi, ciemnymi, drewnianymi meblami. Zdecydowanie to wnętrze mogłoby wyglądać po prostu lepiej.
Angelika i Ramon uwielbiają swój dom, ale Fran chce poprawić jego funkcjonalność i styl.
Zamiast starej zniszczonej podłogi położymy jasne deski, tworząc nowoczesne wnętrze. Klasyczny urok przywrócą mu tradycyjne sztukaterie. Gospodarze potrzebują pokoju dziennego, który nada się zarówno na spokojny wieczór z filmem, jak i rodzinną imprezę. Przytulne meble w kremowych odcieniach dodatkowo go rozjaśnią i optycznie powiększą. Okno wykuszowe to główny atut jadalni, więc odnowimy stolarkę i zbudujemy ławę na wymiar. Wstawiając elegancki stół, stworzymy wyrafinowane i wygodne miejsce na świąteczne spotkania lub wieczory z taco. Fran zależy na remoncie kuchni. Szafki na wymiar i blaty z konglomeratu kwarcowego dodadzą jej klasy, a otwarte półki nad oknem zwiększą przestrzeń do przechowywania. Dopełnieniem tej kulinarnej oazy będą nowoczesne urządzenia i płytki na ścianie za kuchenką.
And the light, I think.
Projekt jest bardzo amerykański, mamy tutaj jasne kolory, jest to całkowicie poprawne. Jedyne, co do czego mam spore wątpliwości, to ta ława w wykuszu. W ogóle stół w wykuszu ma jak najbardziej sens, jest to powszechnie stosowane. Natomiast ja osobiście, jak jestem zaproszona gdzieś i w związku z tym siedzę przy stole jadalnianym przez dłuższy czas, to po godzinie bolą mnie plecy, a po 2 godzinach już muszę zejść z tego <laughs> krzesła. I mówię tutaj o krześle. Jeżeli oni chcą robić ławę, która pewnie będzie po prostu skrzynią z jakimiś poduszkami, to to będzie mega niewygodne na dłuższą metę, więc dobrze by było takie rozwiązanie, które jest bajeranckie i wielu osobom będzie się podobać pod kątem estetycznym, jednak omówić z właścicielami, z którymi no tutaj tego nie omówią, ale dobrze by było to omówić, żeby zastanowić się nad tym, czy oni często zapraszają gości, czy w jakim wieku są ci goście, czy jest dużo dzieci, czy jednak raczej są dorośli, czy wręcz osoby starsze najczęściej są zapraszane przez nich. To może zrobić dużą różnicę w komforcie użytkowania tej przestrzeni.
This is the first thing I saw when I walked in.
Zwróciłem na to uwagę od razu.
It's the first thing you pointed out.
Yeah, I know.
There's a problem.
Ty też zaraz to pokazałaś, jest problem.
You guys, I'll stand here and point.
Będę tu stać i pokazywać.
I got the outfit.
Mam kombinezon, mam okulary.
I got the glasses.
Point somewhere
Okay.
Pokaż, gdzie przywalić.
with that.
Oh, where's this? I think go along that line there, I think.
Trzeba chyba pójść wzdłuż tej linii.
Yeah. Oh, my God.
O Boże, wy nie żartujecie.
You're not kidding here. Oh, wow.
There we go.
O Jezu.
Oh, Jesus. Oh, my God. Is that the termites?
Czy to przez termity?
Yeah, all of this. Look at that. It's all chewed away by termites.
Tak, to wszystko jest przeżute przez termity.
Oh, this is bad. Look at that.
Źle to wygląda.
This is all eaten away.
Popatrz, tu też zniszczone.
So, and that is not original. That is somebody coming in and doing that and not doing it right.
To nie są oryginalne belki, ktoś je dosztukował i zrobił to źle.
Całe piętro.
Whoever did the repairs here, God, this
Kto robił te naprawy?
Zaczyna się demolka i okazuje się, że wszystko jest przeżarte przez termity. Amerykańskie domy dość często są budowane w takiej technologii, że nie mamy betonu, żelbetu i pustaków, tak jak w Polsce, tylko mamy konstrukcję drewnianą i w ścianach, i w stropach, wszędzie. Efekt jest taki, że jeśli tak jak tutaj dostaną się termity i przez długi czas będą działać, no to bardzo duża część konstrukcji jest do wymiany, co jest ogromnym kosztem. Boję się trochę tutaj tego, że mimo, że oni powiedzieli, zostało to powiedziane, że oni się podejmą wymiany tych elementów konstrukcyjnych, które ucierpiały, żeby no, nie zostawiać tego w takim stanie jak teraz, to i tak oni się zajmują tylko częścią dzienną i kuchnią. Na pewno gdzieś tam dalej jest też sypialnia, łazienka i tak dalej. Na pewno to nie jest cały dom. Więc obawiam się tego, że jeżeli te korniki zostaną w stropach, w podłogach, w pomieszczeniach obok, to pewnie za chwilę przejdą do tego salonu. Nie? A zastanawiam się nad tym, na ile ci uczestnicy będą mieli finanse, żeby samodzielnie powymieniać to drzewo w innych pomieszczeniach. Fajnie, że im to zrobią, ale problem częściowo zostaje.
Mam złe wieści.
I have bad news, it gets even worse. There's no insulation at all up here.
Jest coraz gorzej. Tu nie ma żadnej izolacji.
It must get so hot in here during the day.
W dzień musi być strasznie gorąco.
I'm sick over this.
Mam tego dość.
I wanted to do a nice thing, and this is <laughs> becoming like a nightmare.
Chciałam zrobić coś miłego, a mamy jakiś koszmar. Co to jest?
What is this? It doesn't even fit.
W ogóle tu nie pasuje.
Oh, God.
Boże.
Yeah.
Wcale nie widać, że ten moment, kiedy Fran Drescher wzrywa tą żaluzję z tego okna, jest wyreżyserowany. W ogóle. <laughs>
Najważniejsza sprawa, jak rozjaśnić małą przestrzeń.
Thing about it, how do we make a space, particularly the kitchen, that is so small and closed off, feel so much brighter?
Zwłaszcza w kuchni.
So sometimes we'll do like a two-tone kitchen.
Czasami robimy kuchnię w dwóch odcieniach.
My fear is in that kitchen, because it is so tight, it's going to feel a little cluttered.
Obawiam się, że ta jest na to za ciasna. Może zamiast wstawiać szafki w kolorze drewna, rozciągnijmy do kuchni drewnianą podłogę.
So I'm thinking instead of having wood in the cabinets, if we have wood on the floors and carry that all the way through, that will give us that organic feel.
Dałoby to wrażenie
And so maybe we just
This
organiczności, a szafki mogą być w
choose a solid color.
is the lightest one.
jednolitym kolorze. Ta jest najjaśniejsza?
That is. This looks very pretty to me.
Tak.
Yeah, I think it's
To wygląda ładnie.
See?
gorgeous.
It looks chic.
Pięknie i elegancko.
Mamy tutaj przedstawiony moment wybierania materiałów do kuchni. Jak najbardziej to, co zostało dobrane, jest poprawne. Mamy tutaj biel, jasne drewno, tak jak na wizualizacjach. Zastanawiam się nad doborem tego drewna na podłogę, bo w stanie obecnym jest tak, że uczestnicy mieli płytki na podłodze. I myślę, że biorąc pod uwagę te korniki, które są między innymi w konstrukcji podłogi, nie, w tych belkach, które utrzymują podłogę, czy drewniana podłoga w tym miejscu łącznie z kuchnią?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Raz, że ona może zostać szybko zniszczona, jeżeli oni nie będą mieli finansów na to, żeby pozbyć się korników z całego domu, a dwa, że drewno w kuchni jest dość kontrowersyjnym pomysłem, bo drewno nie lubi się z wilgocią, a w kuchni dużo łatwiej coś wylejemy, czy nie wiem, na przykład zmywarka nam się zepsuje i zaleje pół podłogi.
And this is what <laughs> happens when you use fairy liquid. Ugh.
Także myślę, że drewno w kuchni nie jest żadnym błędem. Jest to jakaś opcja, ale może się okazać średnio praktyczne.
The hand-painted tile backsplash that Angelica and Ramon would like, she pictured a mosaic of flowers, something very authentic, but time is not on our side.
Fran chciała ścianę z ręcznie malowanych płytek z kwiatową mozaiką. Bardzo tradycyjne, ale czas nie jest tu naszym sprzymierzeńcem.
To get something custom done like that, I mean, it would range from 6 to 16 weeks.
Na takie płytki zrobione na zamówienie czeka się od 6 do 16 tygodni.
So we're going to have to make some compromises to find beautiful tiles that are also beautifully in stock.
Musimy pójść na kompromis i znaleźć piękne płytki dostępne od ręki.
So we're going to want like Talavera tile. There are a couple here that are just too busy.
Szukamy płytek w stylu Talavera.
I think if we do keep it to, why don't we just do a blue and white?
Te są zbyt jaskrawe. Zostańmy przy biało-niebieskim wzorze, tylko nie tak geometrycznym.
I hope we don't go too geometric. I know overall that this design is going to feel more modern because it's light, it's fresh, it's functional.
Całe wnętrze ma być lekkie, nowoczesne i funkcjonalne, ale chcemy mieć też tradycyjny dodatek.
However, we still want to have something authentic. Like I like some of the florals and from everything that Fran said too, I think she would love that for Angelica, is to have a bit of that floral, authentic Mexican feel to it.
Ładne motywy kwiatowe. Z tego, co mówi Fran, wynika, że Angelice to by się podobało. Taki meksykański akcent.
Choosing a handcrafted tile that would speak to Angelica and Ramon's Mexican heritage is really important.
Szukamy ręcznie malowanych płytek nawiązujących do meksykańskiego pochodzenia gospodarzy.
That's the kind of feature they want to see. Can actually take
Tutaj mamy pokazane szukanie płytek, które by nawiązywały do Meksyku, z którego są uczestnicy. Jeżeli oni faktycznie chcieliby zobaczyć u siebie takie płytki, to jak najbardziej. Aczkolwiek myślę, że dobieranie wyposażenia pod to, skąd ktoś jest albo gdzie się dana nieruchomość znajduje, nie zawsze musi się jakoś super sprawdzić. To jest jedna z tych rzeczy, które warto z przyszłymi mieszkańcami omówić. Ja na przykład jestem oryginalnie ze Śląska, ale nie chciałabym mieć fototapety, która pokazuje kopalnię. Nie muszę mieć nawiązań w swoim domu do tego, skąd pochodzę i myślę, że no, im to albo się spodoba, albo nie, ale no nie jestem super fanką tego rozwiązania.
break up the bowling alley space by creating definition.
Chcemy w tym długim i wąskim pokoju zdefiniować różne strefy. Co zrobisz?
What are some of the tricks? Let's get some glue on here.
Tu skleimy.
A beautiful beam is nice because it gives you that illusion of separation between two spaces.
Ładna belka pod sufitem optycznie podzieli przestrzeń.
That looks good there.
Dobrze.
It's going to look great. Oh, yeah.
Świetna. O tak.
You got a beam.
Mamy belkę.
Got it? Check here.
Trzymam.
It's going to be a tight squeeze.
Hold on one second.
Grab my. You want to go up above?
Wchodzimy na górę?
There you go.
Już?
This beam to me looked very deep, but actually up here because we have good ceiling height, it looks pretty great.
Wydawało mi się, że jest gruba, ale pod tym wysokim sufitem wygląda świetnie.
Gonna fit? Hey, look at that.
Pasuje? No proszę.
Nice. So we're basically creating two distinct rooms.
Nieźle, powstają dwa oddzielne pokoje.
It just felt like a bowling alley.
Wcześniej wyglądało to jak tor do kręgli.
Everything was all together. But you get to keep the sight lines, but still have that aesthetic that it's just a little bit different from space to space.
Szerokość się nie zmieni, ale estetycznie będą to różne przestrzenie.
W pomieszczeniu mniej więcej na środku mamy belkę konstrukcyjną, którą oni jeszcze powiększyli, jakby sztucznie obudowując ją jeszcze większym prostokątnym elementem, a właściwie w kształcie litery U. Czemu? I oni twierdzą, że to oddzieli przestrzeń. Belką. Wiecie, sposobów na rozdzielenie przestrzeni jest mnóstwo, chociażby przez to, żeby pomalować ściany czy sufit na jakiś inny kolor, żeby wprowadzić dywan, żeby wprowadzić inne meble zupełnie niż były w pierwszej części. No, sposobów jest mnóstwo. To, że pojawi się element konstrukcyjny, w życiu bym tego nie zinterpretowała jako podział wnętrza. Bardzo dziwny pomysł i bardzo takie, to mi się wydaje, sztuczne i wymuszone. Moi drodzy, zanim przejdziemy do drugiej części filmu, mam dla Was dwa ogłoszenia parafialne. Po pierwsze, strona ambience.com.pl już ruszyła, to jest strona mojej pracowni projektowej. Ona była w ostatnich miesiącach w przebudowie i tam więcej rzeczy nie działało niż działało w związku z tym, ale już jest nowa strona internetowa, już stoi, już wszystko działa, co oznacza, że z jednej strony możecie tam zajrzeć z ciekawości, bardzo Was zapraszam do tego, a z drugiej strony możecie sobie przeczytać stare posty blogowe. One już dawno temu się przestały pojawiać, ale czasem nie pytacie o rzeczy na temat których już napisałam artykuł, więc czasem linkowałam do jakichś artykułów. No i teraz już na 100% można je przeczytać, bo te linki będą działać. Drugie ogłoszenie parafialne jest bardziej dla branży, dla architektów i projektantów wnętrz, który wiem, że to też oglądacie. <laughs> Organizuję do końca tego roku mniej więcej raz w miesiącu szkolenie, które jest bezpłatne i najbliższe szkolenie jest już w środę 18 września. I to jest szkolenie o tym, jak sobie radzić z trudnym klientem. Myślę, że każdy, kto pracuje z ludźmi, czasem natyka się na kogoś, z kim ciężko się dogadać i właśnie o tym będzie to szkolenie, jak sobie z tym poradzić, jak rozmawiać z takim klientem, który bywa problematyczny. Bardzo Was zachęcam do zapisu. Tutaj znajdziecie stronę internetową, na której jest bezpłatny zapis. Oprócz tego jeszcze 3 tematy szkoleń będą poruszane, 3 szkolenia w 3 tematach, też takich bardziej biznesowo-zakulisowych <laughs> dla architektów wnętrz, nie typowo projektowych, więc jeżeli to Was interesuje, to bardzo serdecznie Was zapraszam. Możecie się nawet zapisać na wszystkie szkolenia z góry, które będą organizowane. Tutaj zostawiam link taki bardziej ogólny. No i w prawym dolnym rogu mniej więcej jest przycisk, który prowadzi właśnie do zapisu na wszystko z góry. Takie tam ułatwienie życia. No to co, mam nadzieję, że widzimy się na szkoleniach, ewentualnie na stronie internetowej.
O Boże! Nie, to inny dom, jaki piękny!
Patrzcie na podłogę. W całym domu. Teraz jest wasza.
This is so beautiful.
Jest tak pięknie.
This is.
Jeśli chodzi o część dzienną, to myślę, że ona jest ładna, estetyczna, jest bardzo jasna i na pewno wielu osobom będzie się podobała. Nie czuję, żeby to było takie projektowanie, jak zazwyczaj jest w Polsce, bo w Polsce pewnie byśmy zaproponowali jakieś meble na zamówienie, jakieś elementy, które są bardziej takie architektoniczne, a tutaj mam poczucie, że to jest takie wnętrze, z którym też osoba niezwiązana z tą branżą by sobie poradziła, bo to jest wnętrze na zasadzie wrzucamy gotowe meble. Nie? I nie ma w tym nic złego, ale no, myślę, że ściana telewizyjna mogłaby wyglądać ciekawiej niż po prostu gotowa szafka plus telewizor. Tak samo w głębi mamy jakąś szafę, która też jest trochę dziwnym wyborem. Myślę, że jakiś regał w części dziennej byłby bardziej adekwatny, a jeżeli szafa jest potrzebna, bo wygląda na to, że tam nie ma żadnego wiatrołapu, tylko wchodzi się prosto do części dziennej, to jeśli tak jest, to po pierwsze, czemu mamy drewno <laughs> tam przy wejściu na podłodze, a po drugie, no jeśli jest potrzebna szafa, to jest potrzebna przy wejściu. Raczej bez sensu, żeby osoba, która wchodzi do domu i chce odwiesić swój płaszcz do szafy, a nie tylko na haczyk, musiała przejść przez całe pomieszczenie. Także układ tego pomieszczenia jest trochę dziwny. On został zachowany taki, jak był wcześniej. Nie wiem, czy to jest kwestia elektryki, czy tak chcieli uczestnicy, czy o co tutaj chodzi, ale nie mam jakiegoś takiego poczucia, żeby to super idealnie wykorzystywało potencjał tego wnętrza. Ta strefa wyjściowa jest dość mało praktyczna w związku z tym. No a to, co się dzieje dalej, no to po prostu sofa naprzeciwko telewizora, takiego trochę przesuniętego, no ale tak widocznie musiało być. No i dalej mamy ten stół z ławą. To, czy ktoś wytrzyma pod kątem bólu pleców na tej ławie, no to już kwestia indywidualna.
Let's check out the dining room.
Zobaczmy jadalnię.
Oh my God, I love this thing.
Jaka piękna ława.
This came from a table runner, and then we converted it into being a cushion.
To był obrus, przerobiłem go na poduszkę.
Wow. I can have my kids around the table.
Będzie można usiąść z dziećmi.
Have
Ta jadalnia pod kątem kolorystycznym chyba mi się najbardziej podoba, jakby ten fragment po prostu, bo mamy tutaj i trochę ciepłego beżu, i czerni dla kontrastu, i tą biel neutralną. Myślę, że to jest fajnie skomponowane i jak patrzę na ten fragment, na ten konkretny obrazek tej jadalni, to wszystko tam ładnie gra, proporcje ładnie grają, kolory ze sobą pasują. Myślę, że to jest tak wizualnie jeden z bardziej udanych fragmentów tego wnętrza.
Dining table, it makes so much more sense to tuck it over to the side, utilizing the bench.
Jeśli chodzi o stół, lepiej ustawić go wzdłuż pokoju i wykorzystać ławę.
Now you have a better walkway.
Macie lepsze przejście.
Exactly.
Tylko pytanie, czy to lepsze przejście jest tego warte, bo oni przesuwali te drzwi i rzeczywiście to przejście jest tam szerokie, ale czy to jest taki priorytet? No to myślę, że trzeba byłoby ich zapytać po prostu, a nie zakładać, bo no nie wiem.
Popatrz na tę kuchnię, ale pięknie.
Is Wow, Lilian.
Pięknie, prawda?
Isn't that
Cudowne płytki.
I love the pile.
Podobał mi się biało-niebieski wzór.
Yeah.
This tile is hand-painted.
To ręcznie malowane płytki.
We work together to try and capture your Mexican heritage.
Chcieliśmy nawiązać do waszej meksykańskiej spuścizny. Niesamowite.
Just, just incredible.
Ta kuchnia myślę, że wyszła ładnie. To, o co się obawiam, to właśnie to drewno na podłodze, które teraz jest zagrożone i wilgocią w kuchni, w sensie wylewaniem się różnych płynów na tą podłogę i kornikami. Także zobaczymy, jak długo przetrwa. Trzymam kciuki, żeby przetrwało jak najdłużej. No i ta wisząca szklano-metalowa półka przy oknie jest dla mnie zastanawiająca, bo ona jest nad zlewem. Więc zastanawiam się, na ile to będzie wygodne, żeby mokre talerze odkładać na szklane półki, a jeżeli tam mają być nie mokre, tylko suche, to czemu to jest nad zlewem? No nie wiem, nie ma tam żadnego ociekacza, więc to tak wygląda, jakby to miał być ładny ociekacz, no ale szklany, przezroczysty to absolutnie to się nie uda. Druga rzecz jest taka, że tam zaraz obok jest okno, więc podejrzewam, że to okno się otwiera na zasadzie przesuwania do góry. Nie jest uchylne tak jak w Polsce, no bo wtedy by się w ogóle nie otwarło. Wydaje mi się, że to jest dom parterowy, więc od biedy zawsze od zewnątrz można umyć okno, tą część zewnętrzną. Natomiast no, nawet jeżeli to okno się otwiera na zasadzie przesuwania, to raz na jakiś czas od środka <laughs> też trzeba będzie je umyć i ta półka zdecydowanie tego nie ułatwi. 100 razy bardziej bym wolała, żeby ta wisząca półka była gdzieś przy ścianie. Szczególnie, że te półki może być bardzo ciężko utrzymać w czystości, a to, że mamy tam bezpośrednie światło dzienne, tylko sprawi, że to będzie podkreślone promieniami słońca. Jeśli chodzi jeszcze o to wnętrze części dziennej, tak jak moim największym zarzutem do wersji pierwotnej była masywność, ciężkość tych mebli, przez to, że były ciemne, drewniane, no i też w kształcie takie dość konkretne, to tutaj jest niewiele lepiej, mamy jasne kolory, więc czyta się to lżej, natomiast sofa jest dość masywna, a mogłaby być na nóżkach i od razu by to lżej wyglądało. Stolik kawowy też jest masywny, też mógłby być lżejszy w odbiorze. Pod telewizorem jest bardzo masywna komoda. Myślę, że gdyby dokonać tutaj paru innych wyborów, to naprawdę to wnętrze byłoby lepsze w odbiorze, no właśnie lżejsze. Czuję, że te masywne meble tutaj się ledwo mieszczą, mimo że przecież jest dużo miejsca. Dajcie mi znać, czy To tylko ja mam takie wrażenie, czy wy też to tak widzicie? No, czuję, że mogłoby to wyglądać trochę lepiej. Boję się cały czas o tą strefę wejściową, o to, że nie ma tam płytek choćby przez pierwsze 1,5 metra od wejścia, <laughs> żeby móc spokojnie odłożyć buty mokre, móc wejść spokojnie w butach, a nie <laughs> zdejmować je przed domem. No, to drewno nie wytrzyma tam długo i podejrzewam, że uczestnicy będą musieli sobie poradzić jakąś wielką wycieraczką, która będzie tam brzydko wyglądać. A dałoby się to zrobić po prostu lepiej. Nie rozumiem dalej tego wyboru, nie rozumiem, czemu nie mogła tam stanąć jakaś zabudowa meblowa typu regał plus szafa, żeby lepiej zagospodarować tą ścianę. Ta ściana telewizyjna też mogłaby być lepiej zaprojektowana. No ale mamy tutaj takie podejście typowe, że wrzucamy gotowe meble i tyle. Jest to charakterystyczne dla projektowania wnętrz w Stanach Zjednoczonych, że często właśnie te gotowe meble są wykorzystywane i rzadko kiedy sięgamy po jakieś większe zabudowy meblowe, po meble na zamówienie, chociaż przecież kuchnia jest zrobiona na zamówienie, więc to nie jest tak, że tam w ogóle to nie jest obecne, ale nie jest tak powszechnie stosowane jak na przykład w Polsce. Przynajmniej sądząc po tym programie.
Wejdźcie. Rodzina Ramona i Angeliki. Wspaniale. Cześć.
How are you? Angelica, Ramon, and the kids, they're like family.
Angelika, Ramon i ich dzieci są dla Fran jak rodzina. Fran się rozpłakała, Angelika i Ramon też.
Crying, Angelica and Ramon were, I, <laughs> the whole room was a wet mess.
Ja, Jonathan, wszyscy we łzach.
No i tyle, moi drodzy. Dotarliśmy do końca odcinka. Uczestnicy są oczywiście zachwyceni. Nie spodziewaliśmy się niczego innego. Myślę, że w spoko to wyszło. Myślę, że te zmiany, które zostały wprowadzone, może poza podłogą drewnianą zamiast płytek, są na plus. Zdecydowanie. Jest parę miejsc, które będą niepraktyczne, które boję się, że im się nie sprawdzą. No ale cóż.
It is what it is.
Dajcie znać, jak podobał Wam się ten program, jak podobał Wam się też mój komentarz do tego programu. No i co, zachęcam Was do obejrzenia też innych odcinków na moim kanale YouTube. Co niedzielę o 10 zawsze jest świeży, cieplutki, nowiutki film do obejrzenia. Zapraszam. Dziękuję, że dotrwaliście do końca i do zobaczenia w następnym odcinku. To pa! Fran Fresher? Tak to ona się nazywa? Fran Drescher. No nie w oknie. Nie w oknie. Szczególnie, że jeżeli te, szczególnie zakładając, szczególnie je, chcę się przypudrować, bo już mi się ryj świeci.